Witam Państwa w studio Polskiej Telewizji Regionalnej. Nazywam się Natalia Barańska i zapraszam na magazyn Miejski.
Karolina Franc jest 29-letnią dębiczanką, która cierpi na ziarniniakowatość Wegenera. W grudniu ubiegłego roku dowiedziała się, że zostało jej 5 miesięcy życia. Jej mama, Bożena Rus, walczy o swoją córkę. Szuka wszelkiej możliwej pomocy, aby uratować jej życie i zdrowie.
Jest to choroba bardzo ciężka, której istotą jest ziarniniakowate martwicze zapalenie naczyń krwionośnych górnych i dolnych dróg oddechowych, oczywiście też nerek. Ta choroba jest nieuleczalna. Jedyna szansa w tej chwili to jest podjęcie leczenia biologicznego, eksperymentalnego w amsterdamskiej klinice, która się podjęła leczenia tej choroby. Tą chorobę możemy wprowadzić tylko w remisję. Wprowadzając ją w remisję, my nie wiemy, może żyć 5, 10, 15 lat. Tego nikt nie wie. Lekarze nam też tego nie zagwarantują. A może żyć do końca życia z tą chorobą. Ona się uaktywnia, nie, my też nie wiemy kiedy.
Na leczenie potrzeba 260 tysięcy złotych, dlatego została utworzona zbiórka internetowa na pomagam.pl.
Każdy może wpłacić symboliczną złotówkę poprzez grupę pani Mai Watracz, która też prężnie działa w internecie. Jest to grupa, na której odbywają się przeróżne licytacje. Zapraszamy oczywiście wszystkich Państwa do udziału. Można tam sprzedać cokolwiek, rzecz, która Państwu jest niepotrzebna, a ktoś może po prostu sobie ją kupi i w ten sposób nam po prostu wspomoże naszą tą zbiórkę. No przede wszystkim rodzina, znajomi, przyjaciele, zbiórki w szkołach, różne instytucje. No i przede wszystkim gro ludzi o wielkich sercach, którzy na okrągło pomagają i wspomagają w tej zbiórce dla Karoliny.
Część pieniędzy udało się zebrać, ale kwota wciąż jest niewystarczająca, aby rozpocząć leczenie.
Przy okazji tutaj, że u Państwa jestem, chciałabym podziękować wszystkim ludziom o wielkich sercach, Wszystkim naszym aniołom za swój czas i energię, którą poświęcają dla życia Karolinki. Dziękuję bardzo.
Mama Karoliny podkreśla, że jej córka, będąc uczennicą drugiego Liceum Ogólnokształcącego w Dębicy, była wolontariuszką i chętnie angażowała się w zbiórki charytatywne dla chorych osób.
Fajna młoda dziewczyna z pasją, z marzeniami. No, chciałaby do tej pory pomagać. Na pewno się Państwu odwdzięczy dwukrotnie, bo no, to jest człowiek, który zawsze podaje rękę, na którego można liczyć, nigdy się nie odwraca od drugiego człowieka. Żeby po prostu jej pomóc, żeby pokazać, że kiedyś jak ona pomagała tym ludziom, żeby po prostu no, odzyskała nadzieję i wiarę w ludzi, że no jednak da się. Da się i po prostu, że moc jednak w tych ludziach jest wielka. Miłość przede wszystkim, ogromne serca, zaangażowanie. No jest, chce żyć, tak?
Karolinie możemy pomóc także podczas Dni Dębicy, które odbędą się w dniach od 1 do 4 czerwca. Wolontariusze z puszkami mają wszystkie pozwolenia na kwestowanie od dyrektora Miejskiego Ośrodka Kultury. Będą zbierać pieniądze na leczenie młodej kobiety. Klub Żywego Słowa II Liceum Ogólnokształcącego w Dębicy otrzymał drugie miejsce podczas ogólnopolskiego Festiwalu Małych Form Teatralnych Karolek za spektakl zatytułowany Każdy ma swoje Westerplatte. W zmaganiach konkursowych udział wzięło 25 zespołów teatralnych z całej Polski. Klub Żywego Słowa z Dębicy zakwalifikował się do ścisłej piątki. Na galę finałową odbywającą się w 103. rocznicę urodzin Karola Wojtyły zaproszonych zostało 5 finalistów. Klub Żywego Słowa powstał w tym roku szkolnym. Prowadzi go nauczycielka języka polskiego w drugim LO Anna Szelagiza.
Taka też była myśl festiwalu, żeby spektakle, które będziemy tworzyć, dotyczyły wartości, które propagował Ojciec Święty Jan Paweł II. Tytuł naszego spektaklu nawiązuje do słynnej homilii Ojca Świętego wygłoszonej w Gdańsku w roku 1987. Myślę, że ten występ dla nas, dla całego naszego zespołu też był takim naszym małym Westerplatte. Mieliśmy trochę pecha, był problem, była awaria z nagłośnieniem, ale to było nasze Westerplatte, które obroniliśmy, zagraliśmy do końca, no i udało się. Odnieśliśmy nasz mały sukces, zajęliśmy drugie miejsce, z czego jesteśmy bardzo, ale to bardzo zadowoleni.
Opiekunka Klubu Żywego Słowa podkreśla zaangażowanie młodzieży w przygotowanie spektaklu.
Cały sukces polega na ogromnym zaangażowaniu młodzieży.
Pracuję z zespołem wyjątkowym. Jeśli chodzi o talenty, to jest tutaj pełna wszechstronność, bo mamy i tancerzy, i wokalistów, no ale przede wszystkim też umysły ścisłe się zaangażowały, matematyczno-informatyczne, które mają, okazuje się, dusze artystyczne. Pracowaliśmy dość intensywnie w ciągu ostatnich kilku miesięcy, kiedy już okazało się, że będziemy występować w ścisłym finale. No ale taka praca na zasadzie spontanicznej, pełnego zaangażowania, mobilizacji i wspólna, taka zespołowa. I myślę, że tylko w zespole udaje się osiągać właśnie takie wyniki i rezultaty.
Młodzi ludzie, którzy wystąpili w tym widowisku, podzielili się z nami wrażeniami.
To była taka bardzo ciekawa i bardzo głęboka rola. Piotrek był na takim rozstaju. Nie wiedział w sumie do końca, czego chce, nie wiedział sam w sobie, jaki jest i musiał odkryć siebie, odkryć to, na czym mu naprawdę zależy na przestrzeni tego spektaklu. Zawsze z chęcią angażuję się właśnie w takie teatralne inicjatywy, bo tak samo z grupą taką przy parafii też gramy spektakle, już tam 5 spektaklów wystawiliśmy. A tutaj jest też dobre miejsce, gdzie można rozwijać swoje talenty, zainteresowania.
Moja rola również, jak i głównego naszego bohatera, polega też na takiej wewnętrznej przemianie. Z takiego trochę szydercy przemieniam się w takiego chłopaka wyrozumiałego.
Moja rola polegała na tym, że jakby byłem pierwszą osobą, która zauważyła w Piotrku to, że chciał wyrzucić ten obrazek papieża, że pierwszy zwróciłem uwagę na to, że to jest papież, że to jednak trzeba pomyśleć nad tym i przemyśleć tą decyzję. I wydaje mi się, że byłem takim prekursorem do tego, że Piotrek miał ten wewnętrzny konflikt.
W przedstawieniu grałam rolę starszej kobiety, która opowiadała swoje doświadczenia z papieżem, który w sensie opisywałam go jako człowieka, nie wiedziałam nawet, że był papieżem i myślę, że ta opowieść też sprowadziła Piotrka na dobrą drogę.
W przedstawieniu grałam rolę Majki. Była to dziewczyna, która wspominała historie związane z życiem Jana Pawła II. Myślę, że moim zadaniem było w pewnym stopniu nakierować Piotrka na dobrą drogę, na właściwy wybór i pójście w dobrą stronę.
Grałam rolę Kasi i tak samo jak tutaj Majka. Moją rolą było nakierowanie tutaj Piotrka na dobrą drogę, też wspominanie papieża. Była to moja pierwsza przygoda właśnie tego typu.
W przedstawieniu wystąpili także profesjonalni tancerze. Zarówno Ola Czerwiec, jak i Karol Krasoń szkolą od dawna swoje umiejętności taneczne. Ola w prestiżowej szkole tańca Soul Dance, a Karol uczy się tańca towarzyskiego.
Byłam postacią dobrą, bo mieliśmy starcie dwóch postaci, złej i dobrej. No ja byłam tą dobrą, próbowałam głównego bohatera naprowadzić na tą dobrą ścieżkę. Czy się udało, to trzeba oglądnąć, zobaczyć.
W spektaklu grałem rolę złego ducha, który kusił Piotrka, aby pozostał przy swoich złych wartościach, czyli porzucił wiarę, porzucił kolegów, też częściowo. No tak, trenuję taniec towarzyski od pierwszej klasy szkoły podstawowej. Teraz trenuję w Rzeszowie. No i tak, nasza choreografia reprezentowała walkę dobrych i złych duchów. Początkowo przechyliłem lekko szalę zwycięstwa, ale to jednak Ola tutaj uratowała Piotrka i naprowadziła go na dobrą drogę.
W spektaklu wzięli udział także aktorzy śpiewający.
Ja razem z moją koleżanką z drugiej D śpiewałyśmy dwie piosenki w spektaklu. Myślę, że to była bardziej taka już forma urozmaicenia naszego występu. No i też tak naprawdę oprócz występu świetnie się bawiliśmy wszyscy i poznałam ich tutaj wszystkich, bo nie znałam ich wcześniej i myślę, że bardzo fajnie. Ja chodzę do Natural Voice Perfection Institute w Krakowie. Jest to szkoła pani Katarzyny Godzisz. Zaczęłam dopiero w tym roku. To jest szkoła czteroletnia, to jest tak naprawdę szkoła policealna. Ja zaczęłam już w tym roku, ponieważ miałam taką możliwość.
Od piątej klasy podstawówki uczę się bardziej profesjonalnie śpiewać. Aktualnie chodzę do Muzykomanii w Nagawczynie. No i cały czas regularnie na jakichś konkursach, przeglądach, w sumie razem z Zuzią występujemy, akademie szkolne i tak dalej. No i teraz miałyśmy okazję właśnie wziąć udział w tym spektaklu i bardzo się cieszymy, że pani nas Ania zaprosiła.
Marta Czekaj, dyrektor drugiego LO w Dębicy, dumna jest ze swoich uczniów, którzy osiągają nie tylko sukcesy naukowe, ale także sportowe i artystyczne.
Podziękuję panu Stefanowi Bieszczadowi, który pomógł nam sfinansować dojazd tej grupy z ich właśnie całym tym wyposażeniem właśnie na ten konkurs. Bardzo serdecznie dziękujemy. Natomiast oczywiście jest to ogromny sukces. Drugie miejsce, pierwszy raz wystartowali i tak wysoka lokata, jesteśmy dumni z nich po prostu.
Gratulujemy wszystkim młodym aktorom oraz Annie Szeligizie, opiekunce Klubu Żywego Słowa, za osiągnięcie tak wysokiego miejsca. O tej grupie teatralnej z drugiego LO w Dębicy na pewno jeszcze usłyszymy.
2 czerwca na obiektach sportowych Gminnego Ośrodka Sportu i Rekreacji Gminy Dębica odbędzie się Dzień Dziecka. Wydarzenie przygotowane wraz ze współorganizatorami i sponsorami, firmą Lerk S.A., Gminą Dębica i Gminnym Ośrodkiem Sportu i Rekreacji Gminy Dębica. Dla wszystkich uczestników przygotowany został program pełen emocji i niezapomnianych wrażeń.
Rozpoczynamy turniejem Gminnych Akademii Piłkarskich z terenu całej gminy Dębica. W tym turnieju weźmie udział około 140 dzieci. Będą darmowe dmuchańce, będą pokazy lotnicze, będzie paintball, będą gry i zabawy, będą klocki, takie gry wieloformatowe drewniane, więc na pewno ktoś znajdzie coś dla siebie i wszyscy będą się w tym dniu z okazji Dnia Dziecka bardzo dobrze bawić.
Dzień Dziecka rozpocznie się o godzinie 15 i zakończy o 20. Jak podkreśla Krzysztof Lipczyński, dyrektor GOSiR, każde dziecko z tych atrakcji może skorzystać, nie tylko z gminy Dębica.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam. Życzę miłego dnia. Do zobaczenia.